Warszawska zima była tego roku szczególnie bezlitosna. Śnieg padał nieprzerwanie od 3 dni, okrywając stolicę grubą białą kołdrą, która tłumiła wszystkie dźwięki miasta. W ekskluzywnej restauracji Zamek przy ulicy Nowy Świat, jednej z najdroższych i najbardziej prestiżowych lokali w Warszawie, panowała ciepła, przytulna atmosfera. Kryształowe żyrandole rzucały miękkie światło na białe obrusy, a cichy jazz grający w tle tworzył idealną scenę dla eleganckiej kolacji. Paweł Kowalski, 40-letni milioner, którego imperium biznesowe obejmowało nieruchomości, technologię i handel międzynarodowy, siedział sam przy stoliku numer 12, najlepszym miejscu w restauracji, z widokiem na całą salę i ulicę przez duże okna. Nosił drogi garnitur od włoskiego projektanta i szwajcarski zegarek, którego wartość mogłaby wyżywić przeciętną polską rodzinę przez cały rok. Przed nim stał talerz z wykwintnym daniem, żurek z białą kiełbasą i przepórczymi jajkami, ale ledwie go dotknął. Paweł dorastał w biedzie, w małej wsi pod Białymstokiem, gdzie jego rodzice pracowali na cudzej ziemi za marne grosze. Jego inteligencja, ambicja i, trzeba to przyznać, bezwzględność w interesach doprowadziły go na szczyt. Teraz był jednym z najbogatszych ludzi w Polsce, ale także jednym z najsamotniejszych. Jego żona odeszła 3 lata temu, zabierając ze sobą ich jedynego syna, Michała, bo nie mogła już znosić jego obsesyjnego poświęcenia pracy i emocjonalnego chłodu. Od tego czasu Paweł spędzał kolację sam, w ciszy cięższej niż najtrudniejsza decyzja biznesowa. Personel restauracji znał go i traktował z szacunkiem, jakiego wymagało jego bogactwo, ale nikt nie śmiał naruszać jego wybranej samotności. Na ulicach Warszawy, niedaleko od restauracji, 10-letni Kacper Nowak już od 4 miesięcy żył życiem, jakiego żadne dziecko nie powinno doświadczać. Był jednym z niewidzialnych, dzieckiem przemykającym się przez miejskie ulice, śpiącym w opuszczonych budynkach lub piwnicach, karmiącym się resztkami jedzenia, które znajdował w śmietnikach lub które czasem dała mu jakaś dobra dusza. Kacper miał jasne włosy, których nigdy nie dało się uczciwie uczesać, i duże niebieskie oczy, które wciąż zachowały część dziecięcej niewinności, mimo wszystkiego, co przeszedł. Jego matka zmarła na przedawkowanie narkotyków, gdy miał 7 lat, a ojciec po prostu go porzucił pewnego dnia na ulicy, mówiąc mu, żeby sobie radził sam. Przez jakiś czas uciekał z jednego domu dziecka do drugiego, aż w końcu zdecydował, że ulica jest bezpieczniejsza niż instytucje. Tego wieczoru Kacper błąkał się po ulicach, szukając czegoś do jedzenia. Deszcz ze śniegiem przesączał się przez jego dziurawe buty, a cienka kurtka znaleziona na jednej z ławek nie dawała żadnej ochrony przed mroźnym wiatrem, który wiał z Wisły. Żołądek bolał go z głodu, już trzeci dzień nic nie jadł oprócz kawałka czerstwego chleba, który znalazł za piekarnią. Gdy przechodził obok restauracji Zamek, ciepłe światło przez okna i zapach jedzenia z kuchni przyciągnęły jego uwagę.
Przylgnął twarzą do zimnego szkła i zobaczył elegancko ubranych ludzi, którzy cieszyli się posiłkiem. Jego wzrok padł na jednego mężczyznę siedzącego samotnie, wyglądającego na smutnego pomimo całego luksusu, który go otaczał. Coś w tym obrazie samotnego mężczyzny obudziło empatię w dziecięcym sercu. Kacper stał przed wejściem do restauracji przez ponad pół godziny, zbierając odwagę. Wiedział, że nie pasuje do tego świata, jego poszarpane ubrania, brudne ręce i zaniedbany wygląd były w ostrej sprzeczności z elegancją wnętrza. Widział, jak portierzy z gracją otwierali drzwi gościom w drogich garniturach i sukniach, jak kelnerzy z szacunkiem pozdrawiali ich po imieniu. Ale głód był silniejszy od wstydu, a coś nieuchronnie ciągnęło go do tego samotnego mężczyzny, którego widział przez okno. Może rozpoznał w nim bratnia duszę, kogoś, kto pomimo całego bogactwa, również był sam. W końcu głęboko odetchnął i wszedł do restauracji. Natychmiast wszystkie spojrzenia skierowały się na niego. Kelnerzy zastygły, goście przestali jeść, a kierownik sali zaczął szybkimi krokami zmierzać w jego stronę, by go usunąć. Kacper ruszył przez restaurację, ignorując szemrane i pogardliwe spojrzenia, prosto do stołu, gdzie siedział samotny mężczyzna. Paweł podniósł wzrok z talerza i zobaczył dziecko zbliżające się do niego. Pierwszą reakcją był szok, jak dziecko znalazło się w najekskluzywniejszej restauracji Warszawy? Ale gdy spojrzał w jego oczy, zobaczył coś, co ugodziło go głębiej niż BY się spodziewał. Zobaczył siebie jako dziecko, głodnego i przestraszonego, gdy życie niewiele różniło się od tego dziecka. Proszę pana, powiedział Kacper cichym, ale stanowczym głosem, stojąc obok stołu Pawła, jestem bardzo głodny. Czy mogę zjeść z panem? Restauracja pogrążyła się w grobowej ciszy. Nawet muzyka wydawała się ciszą, jakby system dźwiękowy wyczuł wagę chwili. Wszyscy odwrócili się ku scenie, która się rozgrywała, elegancki biznesmen i brudny uliczny chłopiec. Goście przestali jeść, kelnerzy zatrzymali się z pełnymi takami w rękach, czekając na reakcję szanowanego klienta. Kierownik sali stał kilka metrów dalej, gotowy do interwencji, gdy tylko Paweł da znak. Oczekiwania były jasne. Bogaty człowiek będzie obrzydzony obecnością tego dziecka, podniesie głos, zażąda natychmiastowego usunięcia go z restauracji i być może nawet wezwie policję. To było normalne zachowanie w takich okolicznościach. Ale Paweł Kowalski długo patrzył w dziecięce oczy. Zobaczył własne dzieciństwo, biedę, głód, poczucie, że nie pasuje, że jest mniej wartościowy od innych. Zobaczył syna, którego stracił w rozwodzie, którego uśmiech zapomniał przez swoje biznesowe obowiązki. Zobaczył własny duchowy głód, który był równie rzeczywisty jak fizyczny głód dziecka. Bez słowa wstał, wziął swoją dużą serwetkę i delikatnie przełożył ją przez krzesło obok siebie.
Następnie odwrócił się do czekającego personelu. Proszę, powiedział jasnym głosem, który odbił się echem w całej restauracji, przynieście jeszcze jeden komplet sztućców dla mnie. Mój młody przyjaciel będzie ze mną jadł kolację. Szokujący szmer przeszedł przez restaurację. Goście nie mogli uwierzyć temu, co widzieli. Kierownik sali stał zakłopotany, nie wiedząc, jak zareagować. Paweł spojrzał na dziecko i wskazał na krzesło. Usiądź, proszę. Jak się nazywasz? Kacper, odpowiedział chłopiec cichym głosem, opadając na krzesło z niedowierzaniem w oczach. Ja jestem Paweł. Miło mi, że dotrzymasz mi towarzystwa przy kolacji. Kelner, wciąż w szoku, przyniósł dodatkowy komplet sztućców i położył go przed Kacprem. Paweł zamówił wszystko, co najlepsze miała kuchnia, ciepłą zupę, świeży chleb, pieczone mięso z dodatkami i deser. Obserwował, jak Kacper zaczyna jeść, najpierw ostrożnie, jakby się bał, że ktoś mu odbierze jedzenie, a potem z rosnącym apetytem. Chłopiec nie mówił podczas jedzenia, koncentrując się wyłącznie na posiłku, jakby próbował nadrobić dni głodu. Skąd pochodzisz, Kacper? Zapytał Paweł łagodnie, nie chcąc przestraszyć dziecka. Z ulicy, odpowiedział Kacper między kęsami. Mieszkam tam, gdzie mogę. A gdzie jest twoja rodzina? Nie mam. Mama umarła, a tata mnie zostawił. Prostota odpowiedzi uderzyła Pawła jak cios. To dziecko przeszło przez traumy, które złamałyby wielu dorosłych, a mimo to udało mu się zachować odwagę, by przyjść i poprosić o pomoc. Ile masz lat? 10. I jak sobie radzisz każdego dnia? Kacper podniósł wzrok z talerza, jego oczy były zmęczone, ale zdecydowane. Szukam jedzenia, gdzie mogę. Śpię, gdzie jest bezpiecznie. Staram się trzymać z dala od złych ludzi. Paweł poczuł ściskanie w piersi. To dziecko, mimo wszystkich przeciwności, udało mu się przetrwać na własny sposób, a przy tym zachowało coś, co Paweł dawno stracił. Zdolność do proszenia o pomoc, do bycia wrażliwym, do przyznania, że potrzebuje kogoś. Kacper, powiedział Paweł, co powiesz, jeśli ci powiem, że nie musisz już mieszkać na ulicy? Chłopiec zatrzymał widelec w połowie drogi do ust, patrząc na Pawła z mieszaniną nadziei i niedowierzania. Co pan ma na myśli? Zapytał Kacper ostrożnie, bojąc się, że może źle zrozumiał. Paweł długo patrzył przez restaurację, zauważając, jak inni goście wciąż go obserwowali, niektórzy z dezaprobatą, a inni z zaskoczeniem. Ale nie zależało mu na ich opiniach. Po raz pierwszy od lat poczuł coś, o czym zapomniał, że istnieje, cel większy od własnego sukcesu. Myślę, że masz wybór, powiedział Paweł, ostrożnie dobierając słowa.
Możesz nadal żyć tak, jak teraz żyjesz, co nie jest dobre dla nikogo w twoim wieku. Lub możesz pozwolić mi ci pomóc. Jak pan mógłby mi pomóc? Zacznijmy od podstawowych rzeczy. Potrzebujesz miejsca do mieszkania, regularnego jedzenia, ubrań i może szkoły. Mam duże mieszkanie, gdzie obecnie mieszkam sam. Mógłbym? Zatrzymał się, świadom tego, jak radykalne jest to, co proponuje. Mógłbym zaoferować ci pokój i szansę na bycie dzieckiem zamiast martwienia się o przetrwanie. Kacper odłożył widelec i patrzył na Pawła wielkimi oczami. Dlaczego pan BY to dla mnie zrobił? Pan mnie nie zna. To było pytanie, które Paweł zadawał również sobie. Dlaczego czuje się odpowiedzialny za to dziecko, które dopiero poznał? Może dlatego, że zobaczył w nim coś czystego, coś, co przypomniało mu, że pomimo całej złożoności życia, czasem najprostsze gesty, jak pytanie, czy mogę zjeść z tobą, mogą zmienić wszystko. Może dlatego, że ja też kiedyś byłem głodny, powiedział Paweł w końcu. Nie tylko o jedzenie, ale także o zrozumienie, o poczucie, że do kogoś należę. Ty pokazałeś odwagę, podchodząc do kogoś i prosząc o to, czego potrzebujesz. To coś, czego ja nie robiłem od lat. Kacper skinął głową, jakby rozumiał głębszą wiadomość. I nie wyrzuci mnie pan? Nie wyrzucę cię, Kacper. Obiecuję ci. W ciszy, która nastąpiła, obaj osiągnęli porozumienie, które zmieni ich życie. Mieszkanie Pawła w ekskluzywnej dzielnicy Wilanów, z widokiem na pałac, było prawdziwym apartamentem dla życia bogacza. Trzy sypialnie, przestronny salon z kominkiem, nowoczesna kuchnia i dwie łazienki, wszystko urządzone w minimalistycznym stylu z okazjonalnymi dziełami sztuki na ścianach. Kacper wszedł ostrożnie, jakby się bał, że coś uszkodzi samym dotknięciem. To jest twój pokój, powiedział Paweł, otwierając drzwi przestronnego pokoju z dużym łóżkiem, biurkiem i szafą na ubrania. Możesz go urządzić, jak chcesz. Chłopiec stanął w progu, znowu z tym niedowierzaniem w oczach. Wszystko to dla mnie? Tak. I pierwszą rzeczą, którą jutro zrobimy, to kupimy ci nowe ubrania i wszystko, czego potrzebujesz. Ale teraz myślę, że powinieneś wziąć ciepłą kąpiel i dobrze się wyspać. Tej pierwszej nocy Paweł słuchał dźwięków z pokoju gościnnego, Kacper przez długi czas był w łazience, prawdopodobnie po raz pierwszy od miesięcy mając dostęp do ciepłej wody i mydła. Gdy w końcu zasnął, Paweł siedział w swoim gabinecie, zastanawiając się nad tym, co zrobił. Pytał się, czy nie popełnił błędu, czy nie był zbyt impulsywny, co powiedzą jego partnerzy biznesowi, jak skomplikowane będzie adoptowanie dziecka. Ale potem przypomniał sobie spojrzenie Kacpra, gdy wspomniał o domu, i wszystkie te obawy zniknęły.
Następnego ranka Kacper obudził się w miękkim łóżku z czystymi prześcieradłami, z widokiem na miasto przez duże okno. Przez pierwszą chwilę nie wiedział, gdzie jest, a potem wspomnienia z poprzedniego wieczoru wróciły jak sen. Poszedł do kuchni, gdzie zastał Pawła przygotowującego śniadanie. Dzień dobry, Kacper. Jak spałeś? Lepiej niż od miesięcy, odpowiedział szczerze. Paweł, to nie jest sen, prawda? Paweł położył rękę na ramieniu chłopca. To nie sen. To twoje nowe życie, jeśli je chcesz. Pierwszy tydzień nie był łatwy. Kacper był przyzwyczajony do życia bez zasad i harmonogramu, gdzie każdy dzień był walką o przetrwanie. Teraz musiał nauczyć się nowych nawyków, regularnego wstawania, mycia, utrzymywania porządku w pokoju, właściwego zachowania przy stole. Paweł był cierpliwy, ale konsekwentny w zasadach. To nie jest tylko miejsce do spania, wyjaśniał. To jest dom, a w domu wszyscy mamy obowiązki wobec siebie nawzajem. Największym wyzwaniem było zaufanie. Kacper kilka razy próbował uciec, nie dlatego, że nie lubił nowego życia, ale dlatego, że bał się, że było zbyt dobre, by trwało. Przyzwyczaił się do tego, że ludzie go porzucają lub rozczarowują. Dlaczego uciekasz? Zapytał Paweł, gdy znalazł Kacpra pakującego się po raz trzeci. Bo gdy się przywiążę, nie będzie mnie bolało, gdy mnie pan wyrzuci, odpowiedział szczerze. Paweł usiadł obok niego na łóżku. Kacper, rozumiem ten strach. Ja też kiedyś zostałem porzucony przez ludzi, których kochałem. Ale czasem musimy zaryzykować, żeby zostać skrzywdzonym, by znaleźć tych, którzy tego nie zrobią. A co jeśli pan się rozmyśli? Nie rozmyślę się. Ale jeśli to cię niepokoi, możemy zawrzeć umowę. Dam ci słowo, że cię nie wyrzucę bez dobrego powodu, a ty dasz mi swoje słowo, że spróbujesz uwierzyć, że to może zadziałać. Umowa? Kacper długo myślał, zanim wyciągnął rękę. Umowa. Od tego dnia sprawy poszły łatwiej. Kacper zaczął pokazywać swoją prawdziwą osobowość, był inteligentny, ciekawy i miał doskonałe poczucie humoru. Paweł zaczął się zastanawiać, jak mógł mieszkać w tym dużym domu sam przez te wszystkie lata. Miesiąc po tym, jak Kacper zamieszkał z Pawłem, nadszedł czas załatwienia formalności. Paweł skontaktował się z opieką społeczną, wyjaśniając sytuację i wyrażając swój zamiar zostania opiekunem Kacpra. Proces był skomplikowany, potrzeba było dużo papierkowej roboty, rozmów z psychologami i pracownikami socjalnymi. Dlaczego przez to wszystko pan przechodzi? Zapytała jedna z pracownic socjalnych. Z pewnością istnieją łatwiejsze sposoby pomagania dzieciom w potrzebie.
Paweł zastanowił się przed odpowiedzią. Może dlatego, że to dziecko już zmieniło moje życie bardziej, niż ja zmieniłem jego. Nauczyło mnie, co znaczy być odważnym, co znaczy prosić o pomoc, co znaczy wierzyć w dobroć innych ludzi. Kacper również musiał przejść rozmowy, gdzie zadawano mu pytania o to, jak się czuje, czy jest szczęśliwy, czy nie jest zmuszany. Na każde pytanie odpowiadał szczerze i przekonująco. Paweł nie tylko dał mi dach nad głową, powiedział jednemu psychologowi. Dał mi nadzieję, że mogę być kimś więcej niż tym, kim byłem na ulicy. Szkoła była szczególnym wyzwaniem. Kacper był inteligentny, ale opuścił dużo formalnej edukacji ze względu na swoje życiowe okoliczności. Paweł zatrudnił prywatnych korepetytorów, żeby pomóc mu nadrobić zaległości i zapisał go do dobrej prywatnej szkoły, gdzie nauczyciele byli przygotowani do pracy z uczniami o niestandardowych tłach. Pierwszy dzień w szkole był stresujący. Kacper bał się, że nie będzie pasować, że inne dzieci będą wiedziały, skąd pochodzi. Ale Paweł powiedział mu coś, co zostało z nim: nie wstydź się swojej przeszłości, Kacper. To, co cię definiuje, to nie skąd pochodzisz, ale dokąd zmierzasz. Jak mijały miesiące, Paweł i Kacper rozwinęli rutynę, która działała dla obojga. Paweł nauczył się równoważyć swoją pracę z obowiązkami rodzicielskimi, podczas gdy Kacper kwitł w edukacyjnym i bezpiecznym środowisku. Kolacje nie były już spędzane w milczeniu. Kacper opowiadał o szkole, przyjaciołach, tego, czego się nauczył, podczas gdy Paweł dzielił się historiami o swojej pracy, ale także o własnym dzieciństwie. Pewnego wieczoru, gdy siedzieli w salonie po kolacji, Kacper zadał pytanie, którego Paweł się spodziewał, ale bał się. Paweł, dlaczego nie ma pan swoich dzieci? Znaczy, zanim przyszedłem? Paweł długo milczał przed odpowiedzią. Mam syna. Nazywa się Michał, ma 14 lat. Ale gdy rozwiodłem się z jego matką, przeprowadziła się do Niemiec i zabrała go ze sobą. Widuję go tylko kilka razy w roku. Dlaczego się pan rozwiódł? Ponieważ byłem zbyt skoncentrowany na pracy, zbyt egoistyczny. Myślałem, że sukces w biznesie może zastąpić emocjonalne połączenie z rodziną. Myliłem się. Kacper skinął ze zrozumieniem. Myśli pan, że kiedyś wróci? Nie wiem. Ale mam nadzieję, że pewnego dnia będę mógł być lepszym ojcem dla niego, niż byłem. Pan jest dobrym ojcem dla mnie, powiedział Kacper cicho. Był to pierwszy raz, gdy nazwał Pawła ojcem, nawet pośrednio, i obaj poczuli wagę tego momentu. Paweł poczuł, jak oczy mu się wilgocą. Dziękuję, Kacper. A ty nauczyłeś mnie, jak być lepszym człowiekiem.
Rok po tym, jak Kacper zamieszkał z Pawłem, stało się coś nieoczekiwanego. Była żona Pawła, Anna, zdecydowała się przyjechać do Warszawy na święta Bożego Narodzenia z ich synem Michałem. Było to pierwsze spotkanie Pawła z jego biologicznym synem po 8 miesiącach. Kacper był zdenerwowany. Co jeśli mnie nie polubi? Zapytał Pawła. Co jeśli pomyśli, że zająłem mu miejsce? Nie zająłeś mi miejsca, Kacper, zapewnił go Paweł. Stworzyłeś nowe miejsce w moim sercu. A serce może się rozszerzać, ile trzeba. Gdy Michał przyjechał, sytuacja była nie dla wszystkich. 14-latek był chłodny wobec ojca i podejrzliwy wobec Kacpra. Anna była uprzejma, ale zdystansowana. Pierwsza kolacja była napięta, z większą ilością ciszy niż rozmowy. Przełom nastąpił, gdy Michał zapytał Kacpra bezpośrednio, więc jesteś tym dzieckiem z ulicy, o którym mama mi mówiła? Kacper się nie cofnął. Tak, byłem na ulicy. Ale teraz jestem tutaj. I teraz myślisz, że jesteś częścią naszej rodziny? Nie myślę, że jestem częścią waszej rodziny, powiedział spokojnie. Ja jestem częścią rodziny Pawła. A on jest waszym tatą, więc to skomplikowane. Michał spojrzał na swojego ojca, potem na Kacpra, a potem znowu na ojca. On cię nazywa tata? Nie, odpowiedział Kacper. Nazywam go Pawłem. Ale on jest jedyną osobą rodzinną, jaką mam. W tym momencie coś się zmieniło w wyrazie twarzy Michała. Może rozpoznał szczerość w słowach Kacpra, albo może zrozumiał, że Kacper nie był zagrożeniem dla jego relacji z ojcem, ale dał mu szansę zobaczenia Pawła z nowej perspektywy. W następnych kilku dniach dynamika zaczęła się zmieniać. Michał zaczął rozumieć, że Kacper nie był rywalem, ale kimś, kto pomógł jego ojcu stać się lepszą wersją siebie. Zobaczył, jak Paweł okazuje cierpliwość, ciepło i oddanie, których wcześniej nie pokazywał. Pewnego wieczoru, gdy grali w gry planszowe, Michał zapytał Kacpra, jak ci się udało zmienić mojego tatę? Nie zmieniłem go, odpowiedział Kacper. On zdecydował się być lepszy. Ja po prostu byłem. Anna obserwowała tę interakcję z mieszanymi uczuciami. Widziała, że Paweł był rzeczywiście inny, bardziej obecny, bardziej emocjonalnie dostępny. Ale zastanawiała się, czy ta zmiana może trwać. Pewnego dnia, gdy chłopcy byli w szkole, rozmawiała z Pawłem. To imponujące, co zrobiłeś, powiedziała. Ale jesteś pewien, że jesteś gotowy na wszystko, co oznacza rodzicielstwo? To nie jest tylko dobroczynny gest, Paul.
Wiem, że nie jest, odpowiedział Paweł. I nie robiłem tego, żeby ci udowodnić, że potrafię być dobrym ojcem, chociaż mam nadzieję, że będę. Robiłem to, bo Kacper zmienił moje życie. Nauczył mnie, co znaczy być potrzebnym, co znaczy dawać bez oczekiwania na coś w zamian. Ostatniego dnia wizyty Michał poprosił o prywatną rozmowę z Kacprem. Słuchaj, powiedział, wiem, że było dziwnie, że tu przyjechałem i jakby cię atakowałem. Nie było dziwnie, odpowiedział Kacper. Czułbym się tak samo, gdyby ktoś przyszedł i mieszkał z moim tatą. Ale on nie jest twoim tatą, prawda? Kacper zastanowił się. Nie w sensie krwi. Ale troszczy się o mnie, jakby był. A ja go kocham, jakby był moim prawdziwym ojcem. Michał skinął głową. Może możemy być braćmi. Różnymi, ale braćmi. Po raz pierwszy odkąd się poznali, obaj chłopcy się objęli. 2 lata po tym, jak Kacper wszedł w życie Pawła, ich relacja była czymś, czego żaden z nich nie mógł sobie wyobrazić. Kacper kwitł w szkole, odkrył talent do rysunku i stał się popularny wśród rówieśników. Paweł nauczył się równoważyć pracę i rodzinę, a jego firma paradoksalnie zaczęła odnosić większe sukcesy, odkąd stał się emocjonalnie spełniony. Powodem było proste: gdy masz coś wartościowego, do czego możesz wrócić do domu, praca staje się środkiem, a nie celem. Pewnego dnia Kacper przyszedł ze szkoły z wiadomościami. Paweł, nauczycielka mówi, że powinienem pójść na rozmowę. Niektóre dzieci w klasie pytają, dlaczego mam inne nazwisko niż ty, skoro mieszkamy razem. Paweł usiadł obok niego. Jak się z tym czujesz? Cóż, chciałbym, żebyśmy mieli to samo nazwisko. Ale nie wiem, czy to coś, co możemy zrobić? Możemy, jeśli tego chcesz. To się nazywa adopcja. To oznacza, że w sensie prawnym zostałbyś moim synem. Oczy Kacpra się rozszerzyły. Naprawdę? Naprawdę. Ale to duża decyzja dla nas obojga. To znaczy, że jesteś częścią mojej rodziny na zawsze, na dobre i na złe. A co z Michałem? Czy jemu się to spodoba? Rozmawiałem z nim o tym ostatnim razem, gdy tu był. Powiedział, cytuję, Kacper i tak już jest częścią rodziny. Może czas uczynić to oficjalnym. Kropka. Proces adopcji trwał kilka miesięcy, ale gdy się zakończył, Kacper oficjalnie stał się Kacprem Kowalskim. Na uroczystości byli Michał, który przyjechał z Niemiec, Anna, kilku przyjaciół biznesowych Pawła, którzy w międzyczasie poznali Kacpra, oraz klasa Kacpra z nauczycielką. Jak się czujesz teraz, gdy masz rodzinę? Zapytał jeden z gości.
Kacper rozejrzał się dookoła, na Pawła, który dumnie stał obok niego, na Michała, który żartował z innymi gośćmi, na wszystkich ludzi, którzy przyszli świętować ten wyjątkowy dzień. Czuję się, jakbym w końcu gdzieś należał. 5 lat później Kacper miał 15 lat i był typowym nastolatkiem, czasem trudny, zawsze głodny, pełen planów na przyszłość. Chciał studiować architekturę, zainspirowany projektami biznesowymi Pawła. Paweł miał teraz 45 lat, był szczęśliwszy niż kiedykolwiek i planował rozszerzyć swoją działalność na Europę. Pewnej zimowej nocy poszli do tej samej restauracji Zamek, gdzie spotkali się po raz pierwszy. Teraz chodzili tam co roku w rocznicę, ich mała tradycja. Gdy siedzieli przy tym samym stole, Kacper zauważył młodego chłopca stojącego na zewnątrz w deszczu, patrzącego przez okno. Paweł powiedział cicho, widzisz tego chłopca? Paweł spojrzał i zobaczył scenę, która była mu bardzo znajoma. Tak, widzę go. Kropka. Myślę, że jest głodny. Ja też tak myślę. Nie musieli mówić ani słowa więcej. Paweł wstał i poszedł do wejścia, podczas gdy Kacper przygotował miejsce dla jeszcze jednej osoby przy ich stole. Gdy Paweł podszedł do chłopca, który miał około 8 lat i był ewidentnie w tej samej sytuacji, której kiedyś był Kacper, powiedział po prostu: Dobry wieczór. Jestem Paweł, a to jest mój syn Kacper. Może byłoby miło, gdybyś zjadł z nami kolację? Chłopiec spojrzał przez okno i zobaczył Kacpra machającego do niego. Mogę? Zapytał. Oczywiście, że możesz. Gdy wracali do restauracji, Paweł pomyślał o tym, jak koło się zamknęło. To, co zaczęło się jako jeden akt współczucia, przekształciło się w rodzinę, a teraz mieli szansę rozszerzyć to koło dalej. W restauracji Kacper wstał, żeby powitać nowego gościa. Cześć, powiedział z ciepłym uśmiechem, którego nauczył się od Pawła. Jestem Kacper. Jak masz na imię? Tomek, odpowiedział chłopiec nieśmiało. Miło cię poznać, Tomek. Czy mogę zjeść z nami?